No, po pierwsze to trzeba podzielić pacjentki na te, które trzeba odmłodzić, to jest kategoria trochę starszych pań, i pacjentki młode, które przychodzą na zmianę, mają pewne oczekiwania, z, bardzo często związane z modą, oczekiwania dotyczące zmiany wyglądu. Stosuję właściwie wszystkie metody, od botoksu po wypełniacze, doskonałe, doskonale modelujące twarz zarówno starszych, jak i młodszych pań. Drugą grupą to są lipotransfery, czyli przeszczepy tłuszczowe, które stają się coraz bardziej modne i coraz więcej o nich wiemy. No i oczywiście królujący botoks. Także te trzy metody stosuję przede wszystkim. Oczywiście u pewnej grupy pacjentek stosujemy jeszcze wypełniacze, może nie wypełniacze, a nici, które mają działanie zarówno liftingujące, liftingujące, jak i działanie stymulujące. No i oczywiście metody oparte na urządzeniach takich jak lasery, jak radiofrekwency, jak zogniskowane ultradźwięki. Oczywiście cała gama bardzo zaawansowanych technologii.